Elo, jak tam? Gramy w straszną grę.
A ja...
Podobno.
Podobno stare gry są straszne. <laughs> Fajne, ta gra nie miała mieć jumpscarów. Bo on ma chociaż broń na start, on ma latarkę. I tak niezbyt jest w stanie się bronić.
Ale to zrobili! Edward Carnby, 33 lata, prywatny detektyw. Informacje dodatkowe, właściciel dwulufowego pistoletu.
Tu chyba nie jest człowiek.
Jak on wygląda?
Ale ma spodnie.
Właściwie wygląda, jakby był kiedyś człowiekiem.
No ma spodnie. Ale zniknął.
Bo ma spodnie, dlatego wygląda, jakby był człowiekiem.
No właśnie.
Mrówki nie noszą spodni. Widziałeś się kiedyś potwora, który nosi spodnie? Nie, ludzie noszą spodnie.
No właśnie.
Dlatego każdy porządny zombiak ma spodnie. Ma rozerwaną bluzkę, zniszczoną koszulę, obwisłą szczękę, ale...
No i widać, że kiedyś był człowiek. Widać, że był kiedyś człowiekiem. No.
Tak, ale ma spodnie, dlatego wiecie, że był człowiekiem.
A jakbyście widzieli gołego zombiaka, to byście nie wiedzieli, czy to jakiś był człowiek, czy to z małpy wyewoluowało.
Magiczny indiański wisiorek, dzięki niemu można w dowolnej chwili zapisać stan swych przygód. Super. Imersja. Apteczki, ulecz się. Kredens jest pusty. To nie jest kredens! Jest pusty!
Kredens to...
<laughs> Faktycznie.
A to jest śmieszne, bo zawsze myślałem, że to ta seria zresztą z Rezydentów, nie? A to...
Zrżnęła.
No bo tak się mówi, nie?
Kurwa, bo jest takie Half-Life i wszyscy myślą, że to jest fajne, a to jest HTF w ogóle zerżnęli z Dooma, że się szczela, wiecie?
No, to jest jakaś drabinka, to ja nie wiem, gdzie mam iść, to jest za dużo dróg. Miała być liniowa gra czy coś.
Kto tak powiedział?
Ja sobie nie wyobrażam, bo to najtańszy skorup, jakiego można...
Co to ma być?
Co to jest?
Halo! Czytujemy. Wyrzucił mnie przez lokację, czytujemy. Mogę go obrócić? Mogę. O tak. Stare gry to jednak coś miało w sobie. Obracać modele, przeczytać kurwa amunicję. Paczka pocisków magnezowych.
Właśnie...
Urządzenie nie działa. Aha. Na PS1 w momencie otwarcia tej bramy trzeba było zmienić płytę. Uuu, groźnie.
Ale...
No tak, rozumiem. A w zasadzie to nic nie rozumiem.
Właśnie w tej wodzie już dawno mogłoby coś mnie zaatakować tak na dłuższą metę.
Mogłoby cię zjeść. Jakbyś stworzył tą grę, to byś cię zjadło.
Takiego macka, takiego pyk i nie ma.
No, masz ciasteczko.
Ja mam ciasteczko. Nie, co to jest?
Mhm.
Nie podobałam.
Zjadło cię, śmieszne.
Już zapisałam. Daj na dół?
Ojoj. Nie rób tak. Czemu zepsułaś?
Nie, nie chciałam.
Felicjo.
O, przeszłam!
Co to za speedruny?
Widzicie? Ej, nie wiem, gdzie jestem.
W schodach.
Czekaj.
Jak okręt takie wydają, nie? Jak płynie taki statek, takie...
Tylko dynamika. Są dwa klucze. Okej.
A bo w sumie to się składa z dwóch drzwi. <laughs> Ta biblioteka.
O, bo...
Co?
Tak, i tak działają takie podwójne drzwi, że w jednym masz klucz, w drugim masz drugi klucz, możesz tak rozkluczować, wiesz.
A ten Indianin to w ogóle coś kręci, ja tu jestem, żeby znaleźć... <laughs>
Zostaw mnie.
Au, została! Jeszcze prawie spadłam z krzesła.
Daj jej spokój.
Chciałem przeładować, bo R normalnie się przeładowuje. W żadnej grze się tak nie przeładowuje, jak w którym było?
W starych survival horrorach się tak przeładowuje.
Pod którym jest latarka? Pod F? Nie.
S.
S? Co to za...
S jak świeć.
<laughs> Co to za... <laughs> Nie, będzie mnie zawsze rozśmieszał, gdy będzie chodził po schodach.
Ktoś tam miał prawie 30 lat, czuł się na 20, no to on ma 33 lata, czuje się na 66. Połącz tak.
O!
Mózg rozjebany.
No i teraz zaświeć latarka.
I teraz bum. Ojo, pentagramy!
Jaka muzyka!
Szotońska muzyka się puściła. Dziś mówiłem, że rozwiązanie to pentagram.
Widzisz, co blokuje drzwi?
To chyba zwykła komoda.
Więc ją odsuń!
Szafa, nie komoda.
A czemu nasza postać niby ma da radę, dać radę?
Więc ją odsuń.
Kiedy staniesz na klapie, usłyszysz pusty, dudniący dźwięk.
Masz dla mnie jeszcze jakieś wspaniałe wskazówki?
Mówię ci, to najłatwiejszy sposób.
Mam...
Nie, wiesz co jest w tym pomieszczeniu, takim przed oknem, co jest tam, są drzwi, jest taka stara komoda, antyczna waza indiańska. Nie, wiesz co tutaj se po ziemi, może usłyszysz.
A może zapalimy tu światło?
O, zapal światło.
A! Nie, to mnie zjada, to mi może latarkę do buzi. A ten?
W ogóle dzisiaj to był hit, ktoś ukradł struny, ale nie wziął sobie tych strun, wziął, otworzył, wyciągnął i włożył tam tańsze struny <laughs> i to zamknął i powiesił.
Ja pierdolę.
To nie jest kod do panelu kontrolnego w bibliotece, pamiętaj. Napisał tak jakby, wiesz,
Tak jakby to był, ale tak chcę cię wkręcić.
jak Vlad nie jestem wampirem.
Ewa Vlad, o Ewa nol vampir.
Nie, bo to jest beczka, którą wywaliła woda gdzieś do tych hipisów na tą wyspę i oni tak uznali, że to jest jakiś boski artefakt i wybudowali wokół tego te kamienie, żeby go czcić.
A patrz, Dominik sobie poszedł, a chciał beczkę. Jest beczka.
To chodzenie po schodach.
Ale rozumiem, że w tamtejsze procesory nie ogarnęłyby, jakby ta postać biegała po tych schodach, to by już był taki za szybka animacja.
Tak, bo nie, ale
Jakby on zaczął biec, to te wentylatory, żeby nie przegrzać się procesor, one by się tak rozpędzały, żeby komputery odlatywały. Stworzył taką siłę ciągu.
takie, po prostu kiedy zacznę słyszeć ten wentylator, to już jest za głośny.
Mnie najbardziej śmieszą ludzie, którzy a za głośny jest ten komputer i w ogóle wszystko, nie podoba mi się to, muszę kupić lepsze chłodzenie, w ogóle wodne, pasywne, wszystko.
Jak twój brat.
Nie, ja mu faktycznie przydałoby się lepsze chłodzenie. A w tym czasie kupiłem sobie klawiatury mechanicznej.
No bo widzisz, no ludzie są dziwni.
Jeszcze kupują te kurwa na niebieskich przełącznikach, które napierdalają jak głupie. A, widzisz! Jednak jesteśmy kurwa sprytni. Południowo-wschodni obelisk.
Nie znam się na kompasie.
Słoneczko! Tu jest północ, tu jest południowo-wschodni.
Ale ja się nie znam na kompasie. Ja znam lewo, prawo, góra, dół.
No to na tym kompasie nie jest to napisane.
Co to jest?
No ale drzwi to drzwi.
Co to jest trójrurka?
No masz pistolet dwulufowy, no to musisz mieć obrzyna z trzema lufami, a nie z dwoma. Nikt nie będzie wiedział, o co chodzi. Kontrolę. Kontrol, śmieszne. Odpada mi ten guzik. A nim się strzela, wiecie?
Użyj kontroli.
Jak coś, co w tej grze jest klawisz odpowiedzialny za bieganie. Tak? Kliknij Alt. Jednak nie.
A jaki to klawisz?
No właśnie. Nie wiem. XD. Haha! To będziemy klikać wszystkie guziki, myśleć. Na koniec nam napiszesz.
E. E. A nie działa.
O kurwa.
Będziesz jakiś, nie wiem. A, dobra, a, dobra.
Ale krzyknęłaś głośno.
<laughs> Przepraszam. Jo, ale jeju, przepraszamy, teraz 3 godziny gry, my to wszystko moglibyśmy zrobić w pół godziny.
Wow, ale super.
Ej, mogliśmy to wszystko przejść w pół godziny, tak?
A tego straciło cały klimat.
To by było śmieszne, jakby tak totalnie randomowo wśród pisanek było jakieś...
Tak, użyj tej gazety o nim, o tu science. Zbadaj, nawet nie da się użyć nic z notatek. Skonsultuj? Aha, że kurwa.
Skonsul. <laughs> Jakże tłumaczyli.
Niektórzy tłumacze to kiedyś tak odjeżdżali.
No i dobrze, konie są straszne No.
Są duże i potężne.
No taki koń cię kopnie, no to jest, może cię zabić na hita, nie?
O.
A jak cię zrzuci, to razu nogi połamane.
To prawda, są dwa typy RTS-ów. Są takie warcraftowe i są te drugie. Bo jest taki jak...
No dobrze, no to twierdza jakim jest tym?
Takim warcraftowym.
Nie. Twierdzy clue jest o to chodzi, że możesz wchodzić na te murki i w ogóle. Poza tym ma zupełnie inną ekonomię, bo...
Można wchodzić na murki, wiecie, bo budujecie sobie bazę i walczycie się i bijecie po głowach, ale to jest klub, wchodzicie na murki.
Przepraszam, ta gra
W Warcrafcie kluje, że są drzewa. A najlepszy jest StarCraft. Tam nie ma drzew i nie ma murów.
Można mieć więcej jednostek. Można nielimitowanie dużo jednostek zaznaczyć chyba, czy to coś takiego.
<laughs> Najwięcej jednostek może zaznaczyć, to jest clue tego. Śmieszna sprawa, bo w Warcrafcie 1 można było mury budować. A, widzisz?
Ale nie dało się na nie wchodzić. A twierdza była pierwszą grą, w której dało się właśnie wchodzić na te mury. I właśnie to było strasznie takie czymś powierzem świeżości, bo w tych wszystkich Age of Empires i tak dalej, ten mur był po prostu jakimś takim murem, który cię oddzielał od wroga, taką palisadą. A w twierdzy faktycznie dało się wchodzić na te wszystkie mury, wieże.
Właśnie, są jeszcze klony Age'a. Wyprawa w samo serce ich świata jest zupełnie bezcelowa. Przyniesie ci jedynie daremną i haniebną śmierć. Istoty Sączają się co? Wysączają się?
Istoty wysączają.
Ze szczeliny niczym krew z ran. Niczym woda ze źródła.
No to nie mogli wyciekają, albo nie wiem, wylewają się? Istoty wylewają...
Ale to by nie brzmiało tak ładnie.
Istoty wylewają się niczym krew z rany. No to brzmi lepiej.
O, chcę rzucić zaklęcie. Tak! Wybierz słowo, które chcesz wymówić.
Jakie słowo? W centrum Alabamy mamy prosty szlak, bo przez całe Stany gra mu muzyk rozebrany. Żaden nie dotyczy go zakazu znak.
A, no tak, czegoś wam musi brakować. Naprawdę? <laughs> Co ty? A myślałem, że po prostu trzeba kliknąć tylko na boczną część tego płotu. Te probówki zawierają ludzkie szczątki.
Które probówka? W sensie...
Te probówki. Zrobiliśmy z nim, że trzeba było chodzić północny wschód, północ.
Tylko to nic nie dało, tylko nam dało luźną informację, że dzisiaj można coś tam zrobić.
Planety są w szyku. I wskazywały wschód, wiecie? Bo jak są planety i one są w linii, ja miałem taką strzałkę tutaj. I wiesz, że wskazuje wschód, a nie zachód.
Teraz brzmisz jak sci-fi tłumaczący płaskoziemcom, czemu ich teorie są głupie.
Słuchajcie no, płaskoziemcy, ja wam coś powiem. Te linie, no nie istnieją.
Idziemy do strasznego domku, czy do smętnej puszczy?
<laughs> Nie wiem, obie opcje są niepokojące.
Ale tam będzie. Jo! Jak klikniesz dwa razy do tyłu, to się obraca. Patrzcie, można zrobić 360 no scope.
Jaka technologia? Użyć maska, Megazorda, użyj. Nie wiem.
Założyłaś sobie maskę wilka na głowę. Kiedy stale początku znajdujesz klucz.
Okej, ja myślałem, że mamy do jakiegoś rytuału zbierać też.
Bierzesz stalowy klucz. Co byśmy poradzili bez ciasteczka? Nigdy by nie wpadła, że trzeba złożyć Megazorda.
A propos Chyba w zeszłym roku, jak było tak strasznie gorąco, ja siedziałem, sobie pacusiałem cały tam dzień i w ogóle, i było tak turbo gorąco i w ogóle zapomniałem pić przez cały dzień, było niefajnie.
A chyba wcześniej mówiłaś, jak to jest tak, że ludzie zapominają, żeby pić, to głupi muszą być w ogóle.
A ja siedziałem w domu, a nie byłem na jakimś Pyrkonie, gdzie co 3 sekundy przypominałem, ej, a pijecie wodę?
No i nie piłaś wody. A ja lubię tą grę, wiecie, mi się ona bardzo podoba.
Do was, obcy przybysze. Nie wiem, co was tu sprowadza, ale wy też zaznacie wkrótce mroku i pustki.
Możemy go zastrzelić?
Właśnie.
Światło od zbyt dawna rządzi tu niepodzielnie.
Ona ma go w dupie.
Nadszedł czas, aby nad światem zapanował mrok.
Szkielecik jest ciekawszy. Już dawno moglibyśmy go zabić.
Bonanza Ternas Guru, Helie Zair, Hekatonkires!
Ale inkantacja.
Ta zegar chyba nie działa już bardzo dawno.
Kliknąć na babcię?
Stara babcia chyba nie działa już od bardzo dawna.
No i on jest przez to straszny troszkę.
Jezu!
<laughs> Co to było? Obudziłeś kogoś.
Co?
A ja zdążyłem z tego wyjść w ogóle?
Ojo, nie! Mam ograniczony czas. Zdążę, nie.
Ja mam lepsze ten.
To było tak nieemocjonujące. Ta książka.
Jo, obrazki.
Demon zabija kobietę i aby wezwać Gar Elen, wzywający musi wybrać młodą dziewicę, której włosy nie są zbyt długie ani zbyt krótkie.
Nie dosyć, że musi...
Zajebiście dokładna instrukcja. Której skóra nie zbyt ciemna ani zbyt jasna, ale rasizm. Której talia nie jest zbyt wąska ani zbyt szeroka. Body shaming. Że <laughs> głos musi być tak wysoki, by brzmiał jak krzyk sokoła. Sokoły krzyczą? Co? Nie no, po prostu trzeba zrozumieć skalę. Ja na przykład weszłem raz na Filmweba, sprawdziłem, jaką cenę ma Shrek i już wiem, że 7 to jest najlepszy film, jaki istniał na świecie.
<laughs> Bardzo ładnie.
Tak, no i tak działa ta skala. Nie może mieć powyżej 7 na Filmwebie, bo po prostu no, nie da się zrobić lepszego filmu niż na 7 gwiazdek na Filmwebie.
Boże,
Tak, bo Shrek ma 7.
a ile miał stalowy gigant?
No na pewno mi się... W ogóle jeśli jest na Filmwebie. No sorry, ale co? 7,7!
Że jest poza skalą.
To jest poza skalą, bo Shrek nie był podczas zimnej wojny, Stalowy Gigant był. Patrz jaki wkurwiony.
Anka.
Mam takie wrażenie, jakby powierzono mi pewną misję.
Wiem, co czujesz. Niedaleko stoi.
Nie mogli być na przykład Majowie. Bardziej do Majów by pasowało takie coś tutaj. Ma akurat Indianie.
Most Kazandum. Chcesz otworzyć włas? Nie.
On się cofnął i kazał mi przyjść tutaj.
To jest ostatni boss?
Jest czarowujący.
Jest jednego
Ło, ale mechaniki. Ale faza. Czemu nie mógł tak wcześniej przeskoczyć tego głupiego płotka?
Musicie przejść przez jakieś przejście.
Patrzcie, jaka mechanika. Taką mechanikę dodają pod koniec gry, nie? To jest smutne. Ważniejsza mechanika.
No bo zepsułabyś wszystko, jakbyś mogła przeskakiwać.
Całą grę bym przeszła w ten sposób. Każdą jedną przeszkodę bym przeskoczyła.
To było dziwne. To jest jakaś włócznia przodków.
Nie wiem. Co tu się dzieje? Ktoś mi inne ubranko?
Włosy zrobiło.
Przyjdzie ze mną Albo się przebraliśmy.
Tak. Jakiś super bohater.
Rozstrzelanie go.
Ubraliśmy nasze ubranko super bohatera.
Rozstrzelanie go, zrobienie mu wszystkiego, nic mu to nie dawało. Trzeba było dźgnąć go patykiem. Ej, to są jakieś włócznie, weźmy może tą włócznię i dźgajmy te potwory.
Drugie.
Mogę zabrać do tego tomahawka? Czy tu nic nie ma?
Tak, i tym tomahawkiem drewnianym z kamyczkiem.
Przepraszam, to jest, ci właśnie Indianie wymyślili ten świat jakichś tam duchów i oni nie mieli lepszej technologii.
Tak, to jest kurde starożytny artefakt tomahawk światła.
Nie, po prostu my strzelamy w nich jakimiś rozpędzonymi kulami i liczymy, że tylko to jest w stanie ich zabić. A tak naprawdę oni też są pewnie bardziej podatni nawet na jakieś ciachanie ich na kawałki. Krótki stream, ale treściwy. Treściwy w słabe zakończenie.
Mhm, już
Nie wiem, chcesz pogadać chwilę jeszcze o tej grze? Porozmyślać?
wiemy, jak nie robić zakończeń.